Witamy, przebudzoną duszo. Jeśli twoje serce odnalazło swoją bratnią duszę, lecz rzeczywistość krzyczy, że należy do kogoś innego, ta wiadomość dotarła do ciebie z określonym celem. Ten ból, którego doświadczasz, nie jest oznaką, że coś poszło nie tak. Jest to ostrzeżenie, że głęboka podróż transformacji dopiero się rozpoczyna. W ciągu najbliższych kilku minut zrozumiesz, że ta przeszkoda nie polega na stracie kogoś, lecz na odnalezieniu samej siebie. Pozostań do końca, ponieważ najbardziej wyzwalające objawienie czeka na ciebie. Nie jesteś karana, ani tym bardziej oszukujesz samą siebie. Połączenie, które czujesz, jest prawdziwe, lecz jego znaczenie wykracza daleko poza zwykły zakazany romans. Życie stawia przed tobą lustro, abyś mogła spojrzeć w oblicze swojej własnej wielkości. Przygotuj się na odkrycie, dlaczego ta ścieżka, nawet będąc tak bolesną, jest twoim najistotniejszym powołaniem do ewolucji i stawania się pełniejszą, potężniejszą wersją tego, kim naprawdę jesteś. Poznałaś kogoś i w pierwszej chwili coś w tobie się obudziło. Nie było to zwykłe łaskotanie w brzuchu czy przyziemne zauroczenie. Było to głębokie rozpoznanie, jakbyś odnajdywała zagubioną część samej siebie. To dusza, a nie ego, szeptała, wreszcie jesteś. W jego oczach nie zobaczyłaś obcego, lecz prastarą pamięć, obietnicę przeszłości, której nawet nie potrafisz sobie przypomnieć. To był moment, w którym czas się zatrzymał, a zewnętrzny świat po prostu zniknął. Ale potem rzeczywistość uderzyła brutalnie i wszystko się rozsypało. Pozostało jedynie echo pytania, jak coś, co wydaje się tak oczywiste i czyste, może być tak bardzo złe w oczach świata? Teraz przeżywasz jeden z najboleśniejszych konfliktów, jaki dusza może doświadczyć. Z jednej strony twoja intuicja i cała duchowa istota krzyczą, że to połączenie jest prawdziwe, znaczące i przeznaczone. Jest to pewność, która wykracza poza wszelkie logiczne wyjaśnienia. Siła, która przyciąga cię, nawet gdy próbujesz się opierać. To tak, jakby cały wszechświat był ustawiony, by udowodnić, że jesteście dla siebie stworzeni. Ale z drugiej strony zimna i twarda rzeczywistość uparcie zaprzecza. On nie jest dostępny. Ma zobowiązania, życie, małżeństwo. I właśnie wtedy rodzi się wewnętrzna wojna, która tworzy niekończący się ucisk. Twoje serce ma absolutną pewność prawdy, którą świat uparcie neguje. Ta sprzeczność generuje ból wykraczający daleko poza zwykłą zazdrość czy urazę. Jest to ból poczucia, że twoja najgłębsza prawda jest unieważniana przez rzeczywistość.
Zastanawiasz się, czy nie tracisz zmysłów, czy nie wymyślasz rzeczy, czy to tylko chwilowe, intensywne zauroczenie. Próbujesz racjonalizować, przekonać siebie, że przesadzasz, ale znaki nie przestają się pojawiać. Sny, zbiegi okoliczności, to uczucie, które nie znika. Żadne z tych nie może być zwykłym przypadkiem, prawda? I właśnie w tym punkcie przełomu rozpoczyna się prawdziwa podróż, ponieważ ten konflikt między duszą a logiką nie jest przypadkiem. Jest to portal. Tutaj jesteś zmuszona przestać patrzeć na zewnątrz i szukać wszystkich odpowiedzi w drugiej osobie, a rozpocząć swoją podróż do wnętrza siebie. Ten ból nie pojawia się, by cię ukarać, lecz by cię poprowadzić. Jest to pierwsze i najważniejsze wezwanie do przebudzenia się do własnej siły i prawdy, której świat nie jest w stanie dostrzec. Bądź uważna, ponieważ to, co nastąpi później, jest kluczem do zrozumienia wszystkiego. A co jeśli postrzegasz tę sytuację zupełnie odwrotnie? A co jeśli to nie przeszkoda na twojej drodze, ale sama droga? Musisz rozważyć potężną możliwość. Ten ból nie jest oznaką porażki, lecz ostrzeżeniem, że ewoluujesz. Szok związany z odnalezieniem bratniej duszy w niemożliwej sytuacji jest niczym duchowy budzik, który zmusza cię do przebudzenia. Wyciąga cię z trybu autopilota i pokazuje, że istnieje rzeczywistość znacznie szersza niż sobie wyobrażałaś. Zatrzymaj się na chwilę i zastanów. Ta sytuacja działa jak gigantyczne lustro. Cała niepewność, strach przed odrzuceniem czy poczucie bycia niewystarczającą, które teraz odczuwasz. Czyż nie tkwiło to w tobie od dawna, uśpione? Jego obecność w twoim życiu, nawet na dystans, jedynie uwidacznia rany, które wymagały dostrzeżenia i uleczenia. To połączenie nie przyszło, by cię torturować. Przyszło, by pokazać ci, gdzie musisz stać się silniejsza i bardziej pokochać siebie. To złota okazja przebrana za chaos. A ten początkowy wstrząs, ten, który zdaje się wywracać twój świat do góry nogami, to tak naprawdę twoja wyższa energia, która próbuje wkroczyć do akcji. To twoja dusza krzyczy, że czas przestać zadowalać się okruszkami uczuć i akceptować związki, które nie szanują twojej istoty. Cały ten dyskomfort to pozytywny znak. Oznacza, że rośniesz, a twój duch nie zgadza się już na życie byle jakie. Domaga się prawdziwej więzi. Dlatego zamiast walczyć z tym bólem lub próbować go zagłuszyć, pozwól sobie go poczuć i wyciągnąć z niego lekcję. Każda przelana łza ma potencjał obmycia starych przekonań. Każda chwila udręki może zostać przekształcona w stopień do samopoznania. Twoim najważniejszym zadaniem teraz nie jest zdobycie go, lecz stanie się kobietą godną tej głębokiej więzi, którą odczuwasz.
I uwierz, ta wewnętrzna transformacja jest tym, co ostatecznie przyciągnie rzeczywistość, na którą twoje serce naprawdę zasługuje. Zostań ze mną, bo w ciągu najbliższych minut dowiesz się dokładnie, jak to zrobić. A cóż, jeśli powiem ci, że to połączenie, które czujesz, wykracza daleko, daleko poza zwykły romans? To, co nazywasz niemożliwą pasją lub miłością, może być czymś znacznie głębszym, spotkaniem dwóch bratnich dusz. To nie jest zwykła więź, którą spotykamy na co dzień. To ponowne spotkanie dusz, które zostały stworzone, by się rozpoznać. A głównym celem tego rozpoznania nie jest, jak wielu uważa, natychmiastowe życie bajki. Zwróć na to uwagę, bo to klucz do uśmierzenia twojego bólu. Twoja bratnia dusza nie pojawiła się w twoim życiu po to, by być jedynie twoim romantycznym partnerem. W rzeczywistości przybyła jako potężny duchowy katalizator. Jej prawdziwą funkcją jest wstrząśnięcie twoim istnieniem, zmuszenie cię do przebudzenia i uświadomienia sobie, kim naprawdę jesteś. Aktywuje wszystko, co w tobie uśpione, twoje niezaleczone bóle, ukryte dary i twój maksymalny potencjał. To szok przebudzenia, niezwykłe spotkanie. Dlatego też fizyczne połączenie nie zawsze następuje natychmiast i często wydaje się niemożliwe. Życie najpierw wymaga, aby każde z was odegrało swoją rolę w indywidualnej podróży uzdrawiania. Wyobraź sobie, że jesteście jak dwa surowe diamenty, które muszą zostać oszlifowane osobno, zanim będą mogły idealnie do siebie pasować. Skupienie teraz nie jest na tym, kiedy będziemy razem, ale na tym, kim muszę się stać dzięki tej miłości. Zatem zrozum. Intensywność, którą czujesz, jest prawdziwa. Misja, którą niesie to połączenie, jest prawdziwa. Ale twoja główna misja teraz nie polega na czekaniu na niego. Polega na wykorzystaniu tej transformującej energii do uzdrowienia siebie, odbudowania i rozwoju. Kiedy zaczniesz honorować tę indywidualną podróż, dzieje się coś magicznego. Przestajesz cierpieć z powodu braku i zaczynasz ewoluować poprzez miłość. I właśnie o tym, jak dokonać tej zmiany od wewnątrz na zewnątrz, będziemy mówić dalej. I nagle zapada cisza. On się odsuwa, przestaje mówić lub zachowuje się, jakby nic się nie wydarzyło. A ta pustka, dla ciebie, może być najboleśniejszą częścią całej tej podróży. Twój umysł natychmiast zaczyna drążyć. Czy ja to wszystko sobie wyobraziłam? Co zrobiłam źle?
Kluczowe jest, abyś zrozumiała to, co za chwilę powiem, ponieważ całkowicie zmieni to sposób, w jaki postrzegasz tę ciszę. To, co interpretujesz jako odrzucenie lub obojętność, w rzeczywistości jest świętą ciszą. To nie jest pusta cisza. Wręcz przeciwnie, jest to cisza przepełniona znaczeniem. Podczas gdy ty z twojej strony przetwarzasz tę więź, on toczy głęboką wewnętrzną bitwę. Intensywność tego, co dzieliliście, zachwiała fundamentami jego świata. Jego ego, uwięzione w zobowiązaniach, lękach i starych schematach, jest w bezpośrednim konflikcie z duszą, która rozpoznała prawdę, której doświadczyliście. Nie zniknął z braku zainteresowania. Zniknął, ponieważ jego umysł nie jest w stanie przetworzyć tego, co serce już wie. Dlatego najgorsze, co możesz teraz zrobić, to próbować wypełnić tę ciszę działaniem. Wysyłanie wiadomości, domaganie się wyjaśnień czy próby wymuszenia spotkania jest jak krzyczenie na kogoś, kto jest w środku głębokiej medytacji. Tylko zakłócisz jego proces. A co gorsza, wyczerpiesz się energetycznie. Twoja siła teraz nie leży w działaniu, lecz w powściągliwości. Twoją misją jest nauczenie się podtrzymywania więzi w polu energetycznym, bez polegania na słowach czy gestach. Gdy on się wycofuje, ty jesteś wezwana do ekspansji. Wykorzystaj ten okres nie jako udręczone czekanie, ale jako święty czas dla własnego uzdrowienia i rozwoju. Zamiast skupiać się na nim i na tym, co robi, skup się na sobie. Czego uczy cię ta cisza o cierpliwości? O miłości własnej? O twojej zdolności do bycia szczęśliwą i kompletną sama dla siebie? To jest próba ognia dla twojej duchowej ewolucji. Pamiętaj, jego cisza nie neguje więzi, ona ją potwierdza. Milczymy tylko w obliczu tego, co jest zbyt wielkie, by wyrazić to słowami. Zaufaj temu procesowi. Kiedy przestajesz gonić, a zaczynasz stawać się energią pokoju, którą on potrzebuje odnaleźć, gra zmienia się całkowicie. I właśnie o tym, jak stać się tą energetyczną kotwicą, będziemy mówić w następnym kroku. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś tego milczenia, które zdaje się mówić głośniej niż tysiąc słów? Kiedy ono się oddala, a pozostawiona pustka jest tak głęboka, że niemal fizycznie boli? Pierwszą reakcją jest panika, chęć pogoni, wysłania wiadomości, zrobienia czegokolwiek, by wypełnić tę lukę. Ale co, jeśli powiem ci, że interpretujesz to milczenie zupełnie błędnie? To nie jest oznaka odrzucenia. Wręcz przeciwnie, to coś, co nazywamy świętym milczeniem.
To, co naprawdę się dzieje, to jego głęboki, wewnętrzny kolaps. Więź, którą dzieliliście, była tak intensywna, że wstrząsnęła wszystkimi strukturami jego rzeczywistości. Podczas gdy ty po swojej stronie świadomie przetwarzasz wszystko, on toczy cichą bitwę między ego a duszą. Ego krzyczy o kompromisach, lękach i społecznych zobowiązaniach, podczas gdy dusza szepcze o odwiecznych prawdach i głębokim rozpoznaniu. On cię nie odrzuca, reorganizuje się wewnętrznie. Teraz zwróć na to uwagę. Twoją największą pokusą będzie przerwanie tego milczenia. Poczujesz niemal niekontrolowany impuls, by wysłać wiadomość, znaleźć preteksty do kontaktu, a nawet żądać wyjaśnień. Ale wiedz, że każda próba wymuszenia komunikacji w tym momencie jest jak wyrwanie kwiatka z korzeniami, by sprawdzić, czy rośnie. Tylko zakłócisz naturalny proces, który musi zajść w nim. Zamiast pogoni, twoją misją jest teraz nauczenie się energetycznego podtrzymywania tej więzi. Jak to zrobić? Poprzez własny wewnętrzny spokój. Kiedy potrafisz odnaleźć w sobie miejsce spokoju i utrzymać częstotliwość miłości bez lęku, magicznie tworzysz bezpieczną przystań, do której jego dusza może zawinąć, gdy będzie gotowa. Nie chodzi o bierne czekanie, to o aktywną pracę wewnętrzną. Jego milczenie jest tak naprawdę twoim największym sprzymierzeńcem w tej duchowej podróży. Daje ci przestrzeń i czas, których potrzebujesz, by skupić się na tym, co naprawdę ważne, na własnej ewolucji. Kiedy on przetwarza, ty rośniesz. Kiedy on się reorganizuje, ty się umacniasz. A kiedy przestajesz uzależniać się od jego zewnętrznego potwierdzenia i uczysz się potwierdzać siebie, coś niezwykłego zaczyna dziać się w waszej dynamice. Chcesz dowiedzieć się, co nastąpi po tym procesie? W następnym rozdziale zrozumiesz, jak ta transformacja zmienia wszystko. I nadszedł moment, który zdefiniuje całą twoją podróż. Przejście od skupienia na pytaniu, kiedy on wróci, do kim się stajesz. To jest ta przełomowa zmiana, która oddziela tych, którzy tkwią w cierpieniu, od tych, którzy wykorzystują tę miłość jako paliwo do własnej ewolucji. Cała energia, którą do tej pory poświęcałaś na próby zrozumienia jego milczenia lub analizowania każdego szczegółu sytuacji, musi zostać przekierowana do twojego wnętrza. A najważniejsze pytanie, które możesz sobie dziś zadać, brzmi: jaką kobietę rodzi z siebie to doświadczenie? Odpowiedź zaczyna się od transformującej koncepcji duchowej suwerenności. Oznacza to naukę kochania bez uzależnienia od wzajemności. Jest to miłość, która wypływa z tak głębokiego miejsca w tobie, że nie potrzebuje walidacji ani odwzajemnienia, aby istnieć. Wyobraź sobie, że możesz kochać jego esencję bezwarunkowo, nie wymagając od niego porzucenia małżeństwa, nie oczekując, że cię wybierze. Brzmi niemożliwie?
Właśnie ten poziom wewnętrznej wolności przywróci ci spokój. Następnym krokiem jest samo ugruntowanie. Odnalezienie spokoju i pełni w sobie. Musisz stać się własnym źródłem szczęścia. Jak? Odzyskując swoje pasje, inwestując w swój rozwój, tworząc życie tak bogate i znaczące, że jego obecność lub nieobecność nie będzie określać twojej wartości. Kiedy przestajesz szukać w nim brakującego elementu swojej układanki, odkrywasz, że zawsze był tam, w tobie, czekając na odnalezienie. A to wszystko kulminuje w najgłębszym odpływie, jakiego możesz doświadczyć. Kochać bez posiadania czy kontrolowania. Odpływ to nie obojętność ani brak miłości. To dokładnie odwrotnie. To kochać tak bardzo, że uwalniasz drugą osobę do przeżywania jej własnej podróży, ufając, że to, co prawdziwe, zawsze znajdzie swoją drogę. To zrozumienie, że jeśli jest on naprawdę twoją bratnią duszą, żadne małżeństwo ani odległość nie mogą przerwać tego, co wieczne. To jest wielkie objawienie. Gdy koncentrujesz się na staniu się najlepszą wersją siebie, cały wszechświat sprzysięga się na twoją korzyść. Suwerenna kobieta, ugruntowana w sobie i wolna od przywiązań, jest magnetycznie nieodparta. Nie tylko dla swojej bratniej duszy, ale dla całej rzeczywistości wokół. A w następnym rozdziale odkryjesz konkretne znaki, że ta wewnętrzna transformacja tworzy zewnętrzne zmiany. Przejdźmy teraz do jednego z punktów, który budzi najwięcej wątpliwości i rodzi największe cierpienie. Jego obecny związek z inną osobą. A co gdybym powiedziała ci, że ten jego obecny związek nie jest przypadkiem, lecz ważnym kontraktem karmicznym? Pomyśl o tym jak o niezbędnym etapie nauki, zarówno dla niego, jak i dla ciebie. Ta relacja służy jako lustro, w którym on musi dostrzec i uleczyć dawne rany, które uniemożliwiłyby prawdziwe zjednoczenie w przyszłości. Ta druga relacja w jego życiu istnieje po to, by nauczyć go konkretnych lekcji, których jego dusza potrzebuje. Może chodzić o zaangażowanie, o samoocenę, o branie odpowiedzialności lub o przełamywanie rodzinnych schematów. Kiedy on przeżywa to doświadczenie, zamyka cykle, które pozostawione otwarte zatrułyby wszelką szansę na zdrową relację z tobą w przyszłości. Jest to proces oczyszczania, który choć bolesny do obserwowania, jest absolutnie konieczny. I tu dochodzimy do części, którą musisz usłyszeć z otwartym sercem. Ten kontrakt karmiczny nie dotyczy tylko jego. Dotyczy również ciebie. Kiedy on uczy się swoich lekcji w obecnym związku, ty jesteś wyzwana do uleczenia własnych ran. Niepewność, zazdrość, poczucie bycia niewystarczającą. Wszystko to jest wydobywane na powierzchnię, abyś mogła to przemienić. Ta sytuacja zmusza cię do odnalezienia własnego potwierdzenia w sobie, a nie w jego wyborze.
Dlatego zamiast postrzegać tę inną osobę jako rywalkę, spróbuj widzieć ją jako część większego planu uzdrowienia. Ona pełni specyficzną rolę karmiczną, która po zakończeniu uwolni jego energię na kolejny poziom. Twoją misją nie jest ingerowanie w ten proces, lecz skupienie się na własnej ewolucji. Kiedy oboje wypełnicie swoje kontrakty karmiczne, wszechświat naturalnie uporządkuje wasze połączenia. I właśnie o tym, jak rozpoznać, kiedy ten moment nadchodzi, porozmawiamy dalej. Nadszedł czas, aby porozmawiać o twojej prawdziwej mocy w tej podróży. Mocy przebudzonej energii kobiecej. I pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że kobieta, którą jesteś dzisiaj, nie konkuruje, nie goni, a tym bardziej nie żebrze o miłość. Każde działanie motywowane niedostatkiem lub strachem przed stratą jedynie oddala połączenie, którego tak bardzo pragniesz. Twoja siła nie leży w walce, ale w magnetycznej atrakcyjności, która pojawia się, gdy po prostu jesteś. Teraz zwróć na to uwagę. Zostałaś wezwana, aby wcielić swoją najautentyczniejszą prawdę. Oznacza to zaprzestanie prób bycia tym, czym myślisz, że on chce, i rozpoczęcie bycia dokładnie tym, kim jesteś. Twoje pasje, twoje wartości, twoje unikalne światło. Wszystko to musi być uhonorowane i wyrażane bez strachu. Kiedy przestajesz dopasowywać się do oczekiwań innych i łączysz się ze swoją esencją, dzieje się coś magicznego. Zaczynasz wibrować na wyższej częstotliwości. I to właśnie ta wysoka częstotliwość przekształca cię w żywe pole magnetyczne pokoju i prawdy. Wyobraź sobie, że jesteś kobietą tak skupioną na sobie, tak kompletną w swojej własnej energii, że ludzie naturalnie czują się dobrze w twoim otoczeniu. To nie jest stan arogancji, ale pełni. To z tego miejsca wewnętrznej integralności stajesz się nieodparta dla tego, co jest dla ciebie właściwe i zgodne, w tym dla twojej bratniej duszy. Zatem pozostaje pytanie, jak możesz zacząć wibrować na tym nowym poziomie? Odpowiedź tkwi w małych codziennych wyborach polegających na stawianiu siebie na pierwszym miejscu, honorowaniu swojej intuicji i tworzeniu życia, które kochasz, niezależnie od nikogo innego. Kiedy stajesz się źródłem własnego szczęścia, wszechświat spiskuje, aby sprowadzić do ciebie wszystko, co wibruje w tej samej harmonii. A w następnym rozdziale odkryjesz znaki, że ta transformacja naprawdę zachodzi. Przejdźmy teraz do jednego z największych błędnych przekonań na tej ścieżce, obsesji na punkcie fizycznego ponownego spotkania. A co jeśli powiem ci, że skupianie się na pytaniu, kiedy się spotkamy, właśnie opóźnia ten proces?
Ponowne spotkanie staje się możliwe i naprawdę znaczące dopiero wtedy, gdy obie dusze ukończą swoje wewnętrzne procesy uzdrawiania. Postrzeganie tego jako nagrody do zdobycia to ignorowanie sedna całej tej nauki. Wyobraź sobie, że wspólnie wspinacie się na tę samą górę, ale z różnych stron. Jeśli spróbujecie się spotkać, zanim dotrzecie na szczyt, zgubicie się po drodze. Szczyt symbolizuje ten stan wewnętrznego uzdrowienia i kompletności. Dopiero gdy oboje osiągniecie ten poziom, wizja staje się klarowna, a spotkanie naturalne. Dlatego właściwe pytanie brzmi nie kiedy się spotkamy, ale co jeszcze muszę w sobie uzdrowić? Oto prawda, która cię wyzwoli. Prawdziwym celem tej więzi nigdy nie było fizyczne połączenie. To tylko jedna z możliwości, piękna konsekwencja, która może, ale nie musi nastąpić. Gwarantowanym sukcesem, darem, którego nikt ci nie odbierze, jest duchowy rozwój, który osiągasz w tym procesie. Każda łza, każde olśnienie, każda chwila samopoznania już czyni cię bardziej rozwiniętą i kompletną wersją siebie. A kiedy to zinternalizujesz, dzieje się coś niezwykłego. Energia desperacji i braku rozpływa się, ustępując miejsca głębokiemu pokojowi. Przestajesz żyć w hipotetycznej przyszłości ponownego spotkania i zaczynasz w pełni żyć w swojej teraźniejszości. I czy wiesz, jaki jest najpiękniejszy paradoks tego wszystkiego? To właśnie wtedy, gdy przestajesz potrzebować ponownego spotkania, staje się ono najbardziej prawdopodobne. Chcesz wiedzieć, jak rozpoznać oznaki tej transformacji? Tego właśnie będziemy się przyglądać dalej. Dotarliśmy do sedna tej podróży, punktu, który odsłania prawdziwy cel każdej łzy i każdego wątpliwości. Wszystko, czego doświadczyłaś do tej pory, intensywna więź, ból rozstania, cisza, było gigantycznym portalem do twojego najgłębszego samopoznania. To doświadczenie nie wydarzyło się dla ciebie. Wydarzyło się z myślą o tobie. Była to duchowa inicjacja przebrana za historię miłosną, stworzona, aby obudzić świadomość, która drzemała w tobie, a ta świadomość ujawnia najbardziej transformującą lekcję ze wszystkich. Prawdziwa miłość nie jest skarbem ukrytym w kimś innym, czekającym na odkrycie. Jest wieczną prawdą, która już mieszka w twoim własnym duchu, czekając, aż zostanie przypomniana i ucieleśniona. Twoja bratnia dusza nie przyszła, by cię uzupełnić, bo już jesteś kompletna. Przyszedł jako lustro, odbijając z powrotem nieskończoną miłość, która już należała do ciebie, ale o której zapomniałaś. Dlatego właśnie kto odnajdzie się w tej miłości, ten już nie zagubi się w jej braku.
Kiedy wreszcie rozpoznasz siebie jako źródło i mieszkanie tej miłości, dynamika władzy w związku ulega całkowitej przemianie. Lęk o jego fizyczną obecność znika, ponieważ odkrywasz wewnętrzne połączenie, którego żadna odległość ani okoliczność nie może zerwać. Brak przestaje być pustką i staje się przestrzenią spokoju i pełni. Dlatego, moja droga, spójrz wstecz i zobacz, jak bardzo już urosłaś. Nie jesteś tą samą kobietą, która rozpoczęła tę podróż. Stałaś się silniejsza, mądrzejsza, bardziej całościowa. A to przebudzenie świadomości jest największym darem, jaki mogło ci przynieść to połączenie. Teraz jesteś gotowa na ostatni krok. Zintegrować to wszystko i ruszyć naprzód. Nie jako ktoś, kto czeka na zakończenie, ale jako kobieta, która już nosi w sobie początek nowego życia. I to właśnie o tym nowym cyklu będziemy rozmawiać w naszym ostatnim temacie. I oto dotarliśmy do końca tej podróży. Lecz pamiętaj, to nie kropka, a jedynie początek nowego zrozumienia. Nie jesteś już w mroku, niosąc prawdę, której nikt zdawał się nie pojmować. Teraz posiadasz mapę, która pozwoli ci nawigować przez to doświadczenie z mądrością, spokojem i wewnętrzną mocą, której nikt nie zdoła zachwiać. Odkryłeś, że prawdziwa jedność zaczyna się w tobie. I mam do ciebie pytanie, które jest kluczem do następnego kroku. Co w tobie najgłębiej się obudziło, gdy zrozumiałeś, że to połączenie jest przede wszystkim wezwaniem do twojego własnego przebudzenia? Opowiedz w komentarzach, jak ta podróż odmienia twoje życie. Twoje doświadczenie może być latarnią dla innej duszy, która również poszukuje swojego światła. A jeśli pragniesz dalej odkrywać tajemnice tego świętego połączenia, nie możesz przegapić następnego filmu. W nim zgłębimy fascynujący temat. Dlaczego boski pierwiastek męski wystawia na próbę boski pierwiastek żeński? Zrozumiesz energetyczne przyczyny tych prób i jak jeszcze bardziej się wzmocnić w tym procesie. To treść, która wniesie jeszcze więcej jasności na Twoją ścieżkę. Jeśli ten film poruszył Twoje serce i rozjaśnił Twój umysł, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnego z tych spotkań. Jesteśmy tu wspólnotą przebudzonych dusz, wspierających się nawzajem w największej ze wszystkich podróży. Powrocie do domu, do naszego własnego jestestwa. Do następnej podróży odkrycia. Do następnej podróży odkrywania.